Łukasz, jeszcze niedawno, jeszcze kilka lat temu Stalówka gdzieś tam grała na poziomie drugoligowym, czy później pierwszoligowym. Teraz dokonujemy wielkich rzeczy w Ekstraklasie. Jakby tego było mało, jesteśmy jeszcze w Tel Awiwie na tej legendarnej hali. Dla nas wszystkich z Ostrowa no to jest coś wręcz nieprawdopodobnego.
No dokładnie, to jest coś nieprawdopodobnego. Gdzieś tam wczoraj chyba jeszcze wyszedł artykuł, jeszcze 6 lat temu chyba były finały z Łańcutem, a teraz jesteśmy na tej hali, gdzie ja powiem szczerze, jak oglądałem Euroligę, to wychowałem się oglądając tą halę tutaj, gdzie wtedy grały nazwiska jak Parker, jak Maceo Baston, także dla mnie to jest kolejne spełnienie marzeń, no i niesamowity rozwój też dla naszego klubu.
Taki dreszczyk emocji był wczoraj, czy jest dzisiaj, jak się tutaj pojawiliśmy na tym treningu u ciebie?
Za każdym razem i wczoraj, i dzisiaj, jak wszedłem, zobaczyłem tą piękną halę, gdzieś tam jakieś urywki, co pamiętam z meczu, które oglądałem. No i są niesamowite emocje, oczywiście te pozytywne i z niecierpliwością czekamy już na jutro i to będzie najważniejszy wieczór tego wyjazdu na ten moment.
No właśnie, bo też jak jesteście z chłopakami tam w środku, jak pewnie rozmawiacie, to to, że to jest Final Four, że jeszcze się odbywa w tej hali w Tel Awiwie, to są takie chyba bodźce, to takie dodatkowe rzeczy, które powodują jeszcze więcej tej energii?
Myślę, że tak. Myślę, że większość chłopaków, którzy są w zespole, dla nich to by było też marzenie zagrać tutaj. Oczywiście, tak jak T gdzieś tam już grał na tej hali i tak dalej. Także myślę, że każdy z nich chciałby się znaleźć w tym miejscu i grać na co dzień w takiej hali, w takim klubie. Także myślę, że jak najbardziej to jest taki pozytywny bodziec.
No to na koniec, jak oceniacie drużynę z Oradei, jakiego meczu się spodziewacie w tym piątkowym półfinale, bo już były sesje wideo, już wiecie praktycznie wszystko o tym rywalu.
No bardzo doświadczony zespół, to jest przede wszystkim co trener nam mówi, mocno idą na zbiórkę atakowaną. Wiemy jak ich atakować w ich obronie, jakie warunki postawić, żeby wygrać ten mecz. No i niesamowitą pracę tutaj też trener Andrzej w scoutingu wykonał, trener Miličić nas dobrze przygotował. Myślę, że będzie fajne widowisko dla kibica i oby zakończone naszym zwycięstwem.
Andrzej, drugi trening za naszym zespołem. Jak tam to wszystko wygląda w ekipie Arged BM Slam Stal na dzień przed półfinałem?
Wszystko w porządku. Wczoraj odbyliśmy trening taki po podróży. Na pewno była męcząca podróż, co by nie mówić, bo jest jednak duża odległość, ale dzisiaj już wszyscy zregenerowali, także trening na pełnych obrotach, przygotowanie typowo pod przeciwnika.
Jak się czujemy w tej świetnej hali? Odpowiada ta hala, kosze miękkie, twarde.
Myślę, że kosze normalne, ale to nie ma co zwracać na to uwagi, bo dla obu drużyn są takie same, jest to mało istotne. A hala na pewno bardzo przyjazna do koszykówki, można powiedzieć, że szyta pod koszykówkę, trybuny blisko parkietu, na pewno będzie się tu przyjemnie grało.
No to jest piękna sprawa, którą trzeba też podkreślać, że drużyna z Ostrowa Wielkopolskiego reprezentująca nasze miasto, ale też polską koszykówkę zagra w tym legendarnym obiekcie w turnieju finałowym. To też taka nagroda za ciężką pracę chyba dla wszystkich.
Dokładnie, rzadko też się spotyka, jak mam być szczery, takie hale typowo pod koszykówkę w Europie. W Polsce mamy bardzo ładne hale, jak Ergo Arena, jak hala w Krakowie, hala w Łodzi, ale żadna z nich nie jest pod koszykówkę. Trybuny są daleko od parkietu. Tu jest nie dość, że jest bardzo duża hala, do tego trybuny bardzo blisko parkietu. Jest to całkowicie inne odczucie dla zawodników, dla trenerów i
I ta magia tej hali właśnie, kto tu grał, jakie tu były mecze, jakie tu były rozgrywki w Final Four Euroligi, Mistrzostwa Europy, no i Maccabi przecież to jest od wielu dekad jeden z najlepszych zespołów w Europie.
dokładnie, jak się wchodzi, to już to czuć, plakaty, czy po prostu szatnie same, wszystko robi wielkie wrażenie. Na pewno są to miejsca typowo koszykarskie i tylko pozostaje się cieszyć, że możemy występować w takich parkietach i oby to było jak najczęściej.
To jeszcze tak na koniec, wszystko wiemy o drużynie rumuńskiej i wszystkie informacje zebrane?
No, na pewno jak najwięcej dało się, to zebraliśmy tych informacji. Boisko tak naprawdę to zweryfikuje, bo możemy być najlepiej przygotowani, a czasem coś może się nie udać, ale z naszej strony na pewno robimy wszystko, aby być jak najlepiej gotowym.